Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w Mount Blade Ogniem i Mieczem i w poprzednim odcinku stoczyliśmy bitwę, którą wygraliśmy. E, bardzo dużo też w poprzednich odcinkach odbyliśmy twierdzę Ładyżyn i teraz jedziemy do Czernichów. E, zobaczymy, ile tam ich jest. I stu trzydziestu siedmiu oczywiście bierzemy. Tylko chciałbym odpocząć postać, czekajcie, ile mam. czterdzieści dziewięć e, tych, e, więc weźmiemy sobie obóz. E, pode, podjąć działanie. Poczekaj jakiś czas. Ja poczekam jakiś czas, odpoczniemy tutaj i idziemy do Czernichów i po prostu widzimy się już za chwilę, więc dajcie mi sekundkę. O.
Juda! Stop!
Gdzie, gdzie? Tam, okej. Dobra, lecimy pierw do tego. E, nie było nigdzie opcji oblężenia, więc starałem się wejść jakoś tutaj przemycić, ale chyba musieli mnie zauważyć, więc weszłem siłą. Nie wiem, jak to tutaj będzie działać. Jest ich chyba tylko dwóch, ale te fortyfikacje są fajne. No nie celniesz, no. Dobra. I co, i tylko tylu was? Jeszcze z tyłu jeden, dobra, więc zaraz tutaj cię ciachniemy moją szabelką i będzie po tobie. Co, już? Wszyscy? Czy jeszcze ktoś? Halo? Dobrze, ludziska, i widzimy się przy oblężeniu. Pełni sił, piechota leci do przodu i jeb! Kogoś e, przyjebało. <clears throat> Ale to nic. E, dobry. E, moi drodzy, tam, tu, tu. Którędy ja zobaczę sobie, gdzie wam lepiej. Tutaj bardziej jest was mniej, więc sobie pójdziemy tutaj. No idź. Okej. No. Tam się nie będę cisnął, tutaj szybko wejdziemy i zobaczymy, co się tutaj da zrobić. Tak, zdzidy go, zdzidy. Padają jak muchy ludzie. Okej. Dobra. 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 Dobra.
Okej. Szybko. No patrz. No ja pierdzielę, no. Oni się wszędzie wciskają na chama. Co to ma być? Przybyli uzupełnienia, spoko, lecą, lecą. Fajna grupka. Okej, ale chyba my tutaj się zbytnio tam nie przebijemy. O. Możemy ich tak powystrzelać może. Dubni. Dobra. Okej. Dobra. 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 E, okej. Lećcie, lećcie, ja tutaj sobie poczekam. Ja się nie będę cisnął tam, gdzie nie trzeba. Bo jeszcze mi się umrze i będzie coś. To nie powinno. Dobra. Dobry. Okej, ktoś tam dostaje. Dup mi ty. Dobra, mi już się chciał walczyć. Kuźwa. No serio, małe draśnięcie i już jest po mnie, ty. Ja to pierdzielę, no. Dobra. Okej. Ja lepiej może przestanę. Ja może poczekam, aż oni tutaj sobie wszyscy tamtych pozabijają, przybyli nowi wrogowie. Dobra. Dobra, może kogoś celne. Dobra. Kij z tym będziemy musieli się tutaj chronić. Jakoś. Szybko i sprawnie. Więc nasi już na murach, na schodach walczą.
Okej, to się czuję bezpieczniej. Więc idźcie. Turkish, Turkish. Azab, Araby. Może moje morze Arabów tutaj was gniecie. Dawajcie, nie bójcie się. Jakbym miał więcej życia, to by zaskoczył. Uzupełnienia przyszli zajebiście. Oddział kolejny płynie i przy okazji nowi wrogowie przybyli. Więc ja poczekam, aż oni tam zejdą. Eee, to ja się nie chcę wysuwać. A fajnie jakby my to akurat teraz za pierwszym razem tutaj przejęli. Nie byłoby tak źle. Dobra, moi już idą tutaj. Eee, nowe siły. Bo kuźwa, małe dra-, ja mówię, małe draśnięcie i nas tu już nie ma. Jesteśmy kaput. Więc e, będzie kuźwa lipa. Lipa z bobrem. Moi drodzy. Już wszyscy? Dobra, moi ludzie tam poszli wszyscy. Jeszcze, no dużo was, dużo przybyło. Dużo Turkish też, więc się cieszę. Czemu poszli wszyscy w ten jeden kąt, ej? Dobra, teraz ja mogę iść, przybyli nowi wrogowie. O, o, on, albo, albo idźcie tam. Tam ci poszli, polecili tam. Okej. Trzeba ich pozamiatać. Dobra, lećcie. Tamtym pomóc. A ty naokoło lecisz, czy jak? Okej, lecisz tutaj z nami, dobra. My bierzemy z dwóch stron. A, już tutaj naszych zdążyło trochę popadać. Mam nadzieję, że ich więcej nie będzie. Dobra. Dobra. Okej. Dobry. Dobra, witamy. Witamy. Ja robię odwrót. Szybki odwrót. A dobra, nasi już idą, to nie mamy się co bać. Czy oni już tu idą? Tak. Mnie omijają. Nie wiadomo czemu. Ja my... O, idzie kolejna chmara naszych. Ja pójdę sobie naokoło, albo i nie. Nasi przybyli. Więc dobrze, że, że się wycofałem. Jakbym miałem więcej życia, to też co innego, moi drodzy.
Dobra. Eh, eh. Dobra. Okej. Ja sobie tutaj ucieknę. Dobra. Nie wiem, czy moi dają radę tutaj zawalczyć. Bo jest ich coraz mniej. Dup mi. I o to właśnie mi chodziło, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w czarnej dupie. Z dwustu na sześćset. E, nas jest mało i całą armię pójdzie się i budup, bo zostało nas dwustu dwóch. E, niech konnica tam jedzie. E, przyszli posi-, posiłki, czekali kuźwa aż, aż się powyżynamy. I, i tutaj no pykło im to. O, dobra. Mam nadzieję, że piechotą nam się uda cośkolwiek zrobić. Więc... A dobra, sobie tylko pomachałem mieczykiem, moi drodzy. Kurde, w armii aż dwie kobiety. No jebaniutcy wikingowie, no. Gdzie mi od tyłu załazisz, kap... No patrz, od razu mi tutaj kilku. Okej. Ja pierdzielę, ty. Dobra. Przybyli uzupełnienia, moi drodzy. Okej. Dobra, chodźcie tutaj, chodźcie. Nie bójmy się. Dób mi odstrzelili ktoś, nie wiem kto, ale ktoś na pewno. Dobra, ludziska, ja tutaj zakończę e, odcineczek, bo będzie już za długi, znaczy nie za długi, tylko wiecie, o co mi chodzi. Ich jest tutaj za dużo, ja nie dam i tak tak rady. E, tabor kupiecki, więc ja dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem, oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw serduszko, żeby, zostaw dzwoneczek, żeby na bieżąco z filmami. Eee, daj komentarz, oddaj ci serducho. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.